Zawsze jest uczta intelektualna porozmawiać sobie z tobą wieczorem.
O matko, dziękuję, Jak jest mi miło.
Ładnie, ładnie, nie?
No chyba możemy użyć takiego sformułowania, że Mentzen zaliczył przedwczesny polityczny wytrysk po prostu.
możemy.
Przejęcie TVP to jedna z niewielu obietnic wyborczych, które spełnił Donald Tusk i jego uśmiechnięta koalicja. Znaczy nie do końca, ponieważ z tego co pamiętam, obiecano nam koniec manipulacji i całą tę czystą wodę i tak dalej. Tymczasem już po ponad roku można wprost powiedzieć, że media publiczne jakim syfem były, takim syfem dalej są.
Na przykład co się najbardziej rozjeżdża pańskim zdaniem?
Najbardziej rozjeżdża się czysta woda, którą tam postulowałem. Ja po pierwsze nie powiedziałem, że my ją wprowadzimy, tylko będziemy chcieli ją zaproponować. Ale nie chcę się tłumaczyć, bo to źle zabrzmi.
Dzisiaj sobie pogadamy o tym, jak niski poziom reprezentuje ta stacja oraz o wszystkich ich kłamstwach i manipulacjach, a przynajmniej o tylu, ile dam radę. Jesteście na kanale Kto Wygrał, więc koniecznie zostawcie lajka i suba, bo dzisiaj klasycznie pogadamy o tym, jak wasze podatki są wydawane na lewacką propagandę. Więc jak już zostawiliście, to bez przedłużania lecimy z tematem. Pamiętacie, jak obiecywano nam, że TVP będzie niezależne, że skończy się partyjna tuba? No to popatrzcie na to teraz. Mamy dokładnie to samo, tylko w innym opakowaniu. Pewnie wszyscy już widzieliście, jak TVP potrafiło wyciszać przemówienia Karola Nawrockiego, wprost sugerując, że unika on pytań od ludzi.
Szanowni Państwo, jest możliwość zadania.
Tak jak wczoraj, tak i dziś nie było możliwości zadawania pytań kandydatowi obywatelskiemu Prawa i Sprawiedliwości, jakkolwiek to brzmi.
No to ja wam powiem, że od tego czasu się tylko pogorszyło. Teraz uśmiechnięci cenzorzy potrafią już nawet nagle przerwać własny materiał o realnych wypadkach tylko po to, by puścić przemówienie Trzaskowskiego, w którym klepie te same kłamstwa.
Wiadomo, że w wyniku pożaru ucierpiało nie tylko lotnisko Heathrow, zwłaszcza dwa terminale, które cały czas są bez
Musimy przerwać. Bardzo dziękuję. Artur Kieruzal, Londyn Heathrow, dlatego że Rafał Trzaskowski odwiedza właśnie farmę wiatrową.
To jest jawne robienie z widzów idiotów, tępe pchanie rządowej propagandy. Nawet ataki na opozycję wychodzą im tak samo groteskowo jak za poprzedniej władzy. Zamiast faktów dostajemy wyrwane z kontekstu wycinki, podkręcone emocje i zero refleksji. Ostatnio nawet, kiedy w mediach stała się popularna nagonka na Mentzena, uśmiechnięte TVP posunęło się do pokazywania już wprost fałszywych informacji. Spójrzcie.
Ciemno, że pan nie pichci nic. W piekarniku to nie potrafię.
A możemy przestać normalizować to, że w XXI wieku dorosły mężczyzna, już nawet nie będę mówiła, Mentzen to tylko przykład, prawda, Mentzen, ale że generalnie jest mnóstwo dorosłych mężczyzn, którzy nie potrafią po prostu się sami sobą zaopiekować, nie potrafią przeżyć. Prania nie potrafią sobie zrobić, uprasować, no może któryś tam da radę, się nie oparzy, tak?
Ale żeby dorosły mężczyzna, już nawet nie mówię o takim, który ma rządzić krajem, nie potrafił sobie ugotować? Nie potrafił sobie przyrządzić posiłku, nakarmić się? Utrzymać się przy życiu?
Kiedy wybuchła afera jajecznicowa z Mentzenem, ponieważ powiedział on, że nie potrafi gotować, swoją drogą wiem, straszne zarzuty. No bo przecież polski prezydent powinien przynajmniej umieć dostać się do drugiego odcinka MasterChefa. No ale wracając do TVP, próbując dołączyć do nagonki, zapostowali w programie tweet Zajączkowskiej, w którym odpala ona testowirona i wyzywa krytyków Mentzena od biedaków.
A co do tej jajecznicy, to powód, dla którego nie umie jej robić pan Mentzen, dzisiaj błysnął w sieci, a potem bardzo szybko znikł, ale wiemy, że nic z sieci nie znika. Pani prawa ręka Sławomira Mentzena, Ewa Hernik-Zajączkowska, napisała: internet odkrył, że Sławomir Mentzen nie umie robić jajecznicy. Otóż nie musi umieć, bo stać go na najlepsze restauracje. A was, hejterzy? No i to jest argument, mój drogi.
Ja wczoraj miałem okazję, bo nie, jakoś dotychczas nie było mi jakoś blisko, nie było mi dane poznawać opinii pani Ewy Hernik-Zajączkowskiej. Wczoraj mieliśmy dwie, a może nawet trzy jej wypowiedzi.
O.
I jakoś tak mi po rozmowie ze Szczepanem Twardochem zszedł mi ten taki gotowość do żartowania, jakoś tak troszeczkę zrobiło mi się smutno i o pani Ewie również myślę z wielkim smutkiem, bo jest to osoba, mówiąc delikatnie, niezbyt mądra, a jak rozumiem, z sporoma zasięgami.
Ja bym ją jednak trzymała się, nazywałabym ją prawą ręką Sławomira Mentzena, bo to mnie bawi, że mamy kandydata, od którego na prawo wydawało się, że jest już tylko klif i urwisko, a tam jeszcze jest pani Ewa i mówi hej, hej.
Dobrze. Rozumiem. A tam jest pani Ewa. Czy ona będąc prawą ręką robi mu jajecznicę?
Tego nie wiemy. Grzesiu, nie garb się.
Internet odkrył, że Sławomir Mentzen nie umie robić jajecznicy. Otóż nie musi umieć, bo stać go na najlepsze restauracje. A was, hejterzy? Brzmi potężnie. Nawet powiedziałbym, że niestosownie. Jest tylko jeden problem. Zajączkowska nigdy nie napisała takiego tweeta. Czaicie? Po prostu wzięli sobie pierwszą, lepszą, fałszywą grafikę z sieci i wrzucili do programu bez sprawdzania. I to na takie gówno idą właśnie nasze podatki. Ja pierdolę. Niezła ta czysta woda. Miało być lepiej, a jest jakimś cudem jeszcze gorzej. Na tym właśnie polegają uśmiechnięte standardy. Oni nawet nie próbują już udawać obiektywnych. No ale dobra, zaprezentuję teraz dużo wyższy poziom dziennikarstwa niż nasze polskie media publiczne i przedstawię wam, co TVP ma na swoją obronę. Patrzcie, jak się robi obiektywne dziennikarstwo jełopy. Otóż po tej na pewno niezamierzonej wpadce program TVP, który to wyemitował, czyli Kwiatki Polskie, swoją drogą straszne gówno, ale to inny temat, wystosował oficjalne przeprosiny. Jednak spokojnie, nie wznoście jeszcze toastu, nie śpiewajcie pieśni, nie rozpoczynajcie imprezy, ponieważ ta historia nie ma happy endu. Spójrzcie tylko na jakość tych przeprosin, to zrozumiecie, o czym mówię.
A teraz, proszę Państwa, przeprosiny. Kwiatki Polskie przepraszają panią eurodeputowaną Ewę Hernik-Zajączkowską za podanie w piątek informacji i przekazanie jej dalej, jakoby Sławomir Mentzen jadał w drogich restauracjach. Bardzo panią przepraszamy.
Według nich chodziło tylko o to, że Sławomir czasem zje w drogich restauracjach. Propaganda najpierw wypuściła fejka, a potem przeprosiny, które w istocie były dalszym fejkiem i atakiem. Nowa jakość, drodzy państwo. Naprawdę uważam, że te media publiczne trzeba zaorać w całości. W sensie nawet jeżeli ktoś uważa, że jakieś powinny istnieć, to i tak marka TVP jest już tak skompromitowana, że tego nie da się uratować. Jak PiS wróci do władzy, to na pewno też przejmą media i znowu będziemy mieć powtórkę z rozrywki i tak w kółko do usranej śmierci. No ale ile można?
Pierdolę, kurwa, ile jeszcze? Ile jeszcze tego gnoju trzeba przepychać? Hydraulika! Hydraulika ze sprężyną! Żeby w to gówno wbił i kurwa kręcił!
Chyba wszyscy się zgodzimy, że i tak trzeba z 99% ludzi tam obecnie pracujących wywalić. No spójrzcie na przykład na taką Biedrzycką. Kamila Biedrzycka jest idealnym symbolem tego, jakim ściekiem jest całe to nowe TVP. Pani Biedrzycka jest dziennikarką, chociaż dziennikarka to za duże słowo, bardziej pasuje funkcjonariusz medialny frontu ideologicznego albo po prostu rzecznik obecnego rządu. To jest idealne określenie na to, jaką ona pełni rolę w tej stacji. Posłuchajcie zresztą sami, jak ostatnio zabłysnęła.
Wracając do niespełnionych obietnic gospodarczych, pani profesor, czy da się to i czy widzi pani umiejętne tłumaczenie obywatelom, dlaczego nie? Bo ja na przykład mam bardzo proste dane, które uważam, że wszyscy powinni usłyszeć. Dziura budżetowa w tym roku 289 miliardów złotych. Obiecywane wprowadzenie kwoty wolnej od podatku to byłoby mniej więcej kolejnych 55 miliardów. W sytuacji, w której na zbrojenia idzie i tyle, ile idzie. Dlaczego nikt tego ludziom nie tłumaczy?
Szczerze myślałem, że uśmiechnięte TVP będzie przynajmniej przez jakiś czas sprawiało pozory obiektywności. Może będą bardziej podprogowo wpychać swoją propagandę. Jednak nie. Pakują nam na sucho bez wazeliny. Polacy wytrzymają. Jak inaczej to niby określić? Ludzie nabijali się przez ten cały czas z Holeckiej, a tutaj jest przecież dokładnie to samo. Ja myślałem, że zadaniem dziennikarza jest właśnie podważanie narracji oraz patrzenie politykom na ręce, a nie pracowanie na dwa etaty jako PR-owiec rządu. Biedrzycka nie tylko nie zadaje trudnych pytań, ale wręcz rzuca się, żeby wybielać każdy ruch rządu, jakby była na ich liście płac. To już nie jest dziennikarstwo, to jest zwykła agitacja, za którą płacimy my wszyscy z naszych podatków. Spójrzcie tylko na jej ostatnie wypowiedzi o wytryskach.
Chyba możemy użyć takiego sformułowania, że Mentzen zaliczył przedwczesny polityczny wytrysk po prostu i że
Tak, możemy.
Ja to mam wrażenie, że przedwczesny wytrysk to był kiedy, albo wiecie co, nawet nie będę kończyć tego żartu, bo bana dostanę.
Jak więc widzicie, TVP to tradycyjnie dalej ściek. Teraz niestety realizowana przez nich agenda jest jeszcze gorsza. W czasach, kiedy zaufanie do tradycyjnych mediów spada w dół, a zmęczeni propagandą ludzie zaczynają szukać alternatyw z dala od ciągłych kłamstw, pojawiło się wiele konkurencyjnych platform dla mediów głównego nurtu i ich bezczelnej propagandy. Nie uszło to oczywiście uwadze elit i ciągle możemy słyszeć o nowych groźbach cenzury.
Powiedział dzisiaj czy wczoraj szef Ministerstwa Cyfryzacji Krzysztof Gawkowski, że są przesłanki do tego, żeby odebrać koncesję telewizji Republika.
Bo są.
No znowu ja uważam, że to jest jednak o krok za daleko.
A dlaczego? Znaczy, no, wolność słowa ma swoje granice jednak w sytuacji, w której zaczynamy robić krzywdę drugiemu człowiekowi.
A TVP zamiast spróbować odzyskać wiarygodność, brnie w tę samą szambopropagandę, tylko z innym znaczkiem partyjnym. Serio, to już nawet nie jest śmieszne, to jest żenujące. W Polsce mamy ostatnio falę protestów sprzeciwiających się budowie centrów imigracyjnych oraz masowej, nielegalnej imigracji. Jaka jest reakcja TVP na to? Słyszeliście cokolwiek o tym? Ja nie. Natomiast o każdym przemówieniu Trzaskowskiego dowiaduję się od razu. I to jest właśnie smutna prawda o tym, co zrobiono z mediami publicznymi. Zamiast oczyszczenia dostaliśmy zmianę szyldu i jeszcze bardziej bezczelną propagandę. A co wy o tym wszystkim sądzicie? Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o nowej telewizji publicznej. Może ja czegoś nie wiem i według was jest lepiej niż było, komentarze są wasze. A jak już tam będziecie, to koniecznie zostawcie i lajka, i suba, bo należy się jakiś napiwek za tak dobrą robotę. Byliście na kanale Kto Wygrał. Ja się tymczasem z wami żegnam. Widzimy się niedługo.